Siemanko, wiele osób pytało, czy Odesik w serii idzie na koło. Także tak, mamy tutaj Odesa 1000 krótkiego w wersji MUD z relokacją, z wyniesieniem. Oponki mamy Wild Tank 28 cali. Ciśnienie jest 0,5-0,6 bara. Nic nie robione, żadne stage, żadne wariatory, żadne rolki. Totalna seria, wydech tak samo seryjny. Także dzisiaj zobaczycie, jak Odesik idzie na koło. No dobra, pusta droga, mamy tak. Szybkie biegi, czyli bez reduktora. Nóg nie daje do tyłu czy gdzieś, mam je normalnie tak, jak powinien mieć. Tak jak widzicie, bez najmniejszego problemu. Ja nie jestem jakimś kozakiem w tej wheelie, tylko robię zawsze power wheelie. To tak wychodzi mniej więcej. Ogólnie nie muszę wciskać gazu do końca, nie? Ja tylko tak lekko podrykuję i tak raz, dwa, trzy. I zazwyczaj na trzeci już muszę mieć gaz do końca. A żeby postawić, ja nie wciskam full. Tylko delikatnie, pyk, pyk, jedziemy. No i powtarzam, to jest na biegu H, bez reduktora. Także wydaje mi się, że fajnie wstaje. Jeszcze przy zachodzie słońca. I 8 dych. Bardzo fajnie. Zawieszenie sobie lekko podregulowałem, ale to moja regulacja jest taka, że jadę na wyjazd i po prostu jest za twardo, to coś tam sobie podkręcę. Nagle za miękko, nagle coś tam, bla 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 bla, po prostu jeżdżę i klikam. I tak trochę poklikałem i jest naprawdę fajnie. Koła nie dobijają, na dziurach można stówą lecieć. Także te zawieszenie też robi robotę.